W 1948 roku otrzymał literackiego Nobla.
Wiersz na dzień dobry.
Eliot uważany jest za jednego z najwybitniejszych przedstawicieli modernizmu. Ceni się go za takie poematy jak Ziemia jałowa, Środa popielcowa, Wydrążeni ludzie czy Cztery kwartety. Ale wielu czytelników uwielbia go za żartobliwy cykl wierszy o kotach. W tym tygodniu w poranku właśnie tych wybranych kocich opowieści pana Eliota posłuchamy. Dziś wiersz otwierający cykl w przekładzie Stanisława Barańczaka. Czyta Władysław Kowalski.
Imiona kotów. Imię kota to sprawa wbrew pozorom niełatwa. To też w dłoni długopis mi drży, gdy mam wskazać, jak bardzo całą kwestię nam gmatwa fakt, że kot ma imiona aż trzy. Pierwsze imię słyszane co dzień z ust właściciela: Piotr, Wiktoria, Ferdynand, Ramona, Mścisław, Ingmar, Alonzo, James, Fabrycy lub Fela. Wszystko zwykłe, rozsądne imiona. Wymyślniejsze, którymi czasem koty się wabi, kiedy pragnie się skąpać je w glorii, Tucydydes, Elektra, Dżingis Khan, Hammurabi też należą do tej kategorii. Dodam jednak, że koty, o czym mniej się pamięta, mają drugie, godniejsze imiona, bo inaczej skąd wąs ten i pierś dumnie wypięta, skąd pionowość prężnego ogona? Mógłbym tu takich drugich imion dać dłuższy przegląd. Cosa Nostradamus, Protoprot, Bombalurina, Mustafson, Egmont von Eglont. Każdy z nich jeden tylko ma kot. Ale nie na tym koniec, nie. W najdalszej gdzieś dali trzecie imię majaczy. My, bladzi ze znużenia, daremnie 100 lat będziem pytali, gdyż kot tylko je zna i nie zdradzi. To też ilekroć ujrzysz, że twój kot na tapczanie w coś w rodzaju sfinksa się przemienia, powód jest zawsze jeden: błogie kontemplowanie własnego, sekretnego, trzeciego, kociego, upojnie tajemnego, utopio tajnionego, nieupodobnionego do niczego innego i upodobanego najbardziej imienia.
Jutro bohaterką opowieści Thomasa Eliota będzie kotka Dobrodusia.